To dobrze. No, już, już, super, E Q, wszystko mam.
Ej, bo ja już mam full E Q.
No ja też właśnie. A ty stakujesz jakieś śliwka duże czy małe, czy co tam?
No ja mam dużo, już trzy.
O, dobra, masz fulla. Ja mam dwa te grupowe, beczułki wielkie, to zostawię. Dawaj do tego zwierzaka pójdziemy wymienić bronię, może coś da.
A jak ja mu dam legendarną, to on mi wypluje mityczną? Ty, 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 ty.
No normalnie, lu ludzi ci wypluje.
Leży jeden. Drugi też.
Drugi leży z K B D. <laughs> Uuu.
Uuu. Co za lód.
No i wszystko zupgrade'owane.
Weź.
Ej, masz trochę...
Ja już nie ma, ja nie mam co mu dać, ty.
Masz ammo do shotguna, żeby dropnąć? Trochę?
Masz?
Dobra, dzięki. Ty, w sumie czekaj, ja jakąś inną broń mu dam. Żeby swojej nie marnować.
Ale co mi z tego wypluje?
Zbieram dolce, żeby dokupić sobie kilo, bo kupiłem Tojiego instant. O, no i super.
Nie.
To jest dużo broni, ale w sumie no tak, raz można to podmienić.
Pana jakie gówno mi moją snajperkę fioletową wymienił.
O kurde.
Proszę, oni mieli jakąś snajperkę? Nie.
O.
Jaka porażka.
A mi dało złoty ten S M G taki. Ten szybciutki. Dobra, to co?
Dobra, to, to na trzy go w łeb, ja?
Ready? Trzy, trzy, cztery.
Gdzie on jest?
No nie zdążyliśmy, ale i tak coś dał.
Ty, od... Nie oddał mi pan.
O, Void Boon, nice.
Ty, co on mi dał? On mi dał jakiś ten medalion, tego nie wziąłem. Znaczy w sensie A.
Ja go wziąłem, to był ten, to był ten sam, co ty miałeś.
Aha.
Ej, le-, leci ekipa przed nami. Obity na biało, na biało. Kierowca leży. Bij, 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 bij. Hello.
Nie.
<laughs> Dobra, ale pytanie, gdzie jest nasze auto?
No tam chyba gdzieś wywaliłeś do tyłu.
Przecież my nie w tą stronę jechaliśmy.
To nie wiem.
My podjechaliśmy pod tego bossa przecież. <laughs>
Sztucer.
Jest auto. Ja katanę mam. Auto zgubiliśmy, jak?
Nie wiem.
No trzymaj się, daj mnie to, siema, elo. Dobra, no to się kłopoty robią. Trzeba jakieś inne <laughs> znaleźć. Tam jedno widziałem, tu jest y, motorek, to podjadę do ciebie.
Dobra, wsiadaj. A po lewej coś le- leci. Ale weźmy najpierw auto lepsze i będziemy się gonić.
Dawaj.
Gdzie on jest?
Tam na prawo pojechał gdzieś.
O, motorek.
Leży.
Nice. Leży Skibidi. Zabity.
Kieruj. Tam on leci, widzisz go?
Idę, idę, idę już, sorry, sorry.
Ty kolejny dziad do nas strzela.
Tam z daleka. Aha. Jezu, rail, railguna mają. Dobra, na chwilę się wycofajmy, bo się robi...
Niebezpiecznie.
Ta, ja nie mam potiona na maksa. O, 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 czekaj, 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 czy tu są te? No zobacz, ja nie mogę jechać, bo non stop grają w piłkę nami. Gdzie jest Nitro?
Jedź.
Halo, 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 Nitro! No nie wierzę! Przed twarzą, dobra, nie wiem co robimy. Na blisko ktoś nas bije.
Wiem, właśnie mam go na plecy.
Bije ich z mieczem. Dobra, jeden leży. Skibidi.
Ktoś mi na plecy wbił.
Drugi leży Skibidi.
Zabijesz ich dwóch?
Jednego, jednego, nie wiem gdzie jest następny. Boss mnie bi- boss mnie cały czas goni, nie wiem gdzie jest reszta ekipy.
No mi na...
Nie wiem co się dzieje.
Idę.
Walczysz z kimś czy masz luz? Dobra.
Ktoś mnie gonił.
Z... Za górką są, przed nami, tam gdzieś. Tam gdzie jest boss. Tam jeszcze ktoś był przed górką. Przede mną teraz, na dwieście pięćdziesiąt, ktoś tam jest. O, w bąbelku tu, o. Biją się w bąbelku. Chodź na trzeciego.
Jo?
No. Dawaj wjazd na mieczu, na mieczu. Pierdziela.
Pięknie.
Elo w głowę, biorę koronę, złotego shotguna, elo. O, o, co tu, co tu?
Co to jest?
Maska, kurde, maska.
E.
Mm. Mam wszystko złote, maskę, wolę maskę.
Co tu się dzieje, ty?
Wszystko złote, ale wziąłem maskę zamiast mieczyka. Dobra. Tu jest druga maska, jakbyś chciał, taka zwykła.
Podziękuję.
O, jest tu na dole, gościu, przede mną.
No nie mogę trafić przez te rury. Dobra. Leży. Z rury nie mogłem bić, bo hitboxy były popsute.
Ale co mi to daje, ty? Twoja broń nieustannie doładowuje amunicję.
Ej, tak, że na przykład jak zużyjesz, schowasz, to ona powoli sama reload robi. Jak masz pół magazynka, pół magazynka, schowasz broń i potem wyjmiesz, to będzie przeładowana.
No co jest? Ty, ale O P.
No fajne, fajne. O, jakaś ekipa jedzie.
Jedzie.
Tak. Dobra, mega obici, wlatuje w nich. Wyteleportował się. Port zrobił, możesz go zabić tam.
Gdzie on uciekł?
Gdzieś chyba w lewo. Wyteleportował ci się, wiesz? Spierdzielił ci. A tam się biją. Na dwieście czterdzieści. Jezu, ty railguna wziąłeś.
No.
Dobra, szukamy auta, czy jaki jest plan? Bo to trzeba ustalić.
jeden dziewięćdziesiąt pięć został.
Ja ich nie widzę stąd. Albo dojazd robimy, albo wycofka po auto. Dobra. Ja się lekko schowam. Bo nie chcę tracić ammo bez sensu. Ja bym poszukał auta, bo to jednak jest must have teraz.
Ja też.
Dobra, to chodź gdzieś w moją stronę. Chodź do mnie tutaj, gdzieś poszukamy.
Coś jedzie.
Ludzie, dobra, za, do krzaka tu? Do mnie do krzaka? I to jest strefa.
Idę.
Czekaj, oni go ładują, to chodź robimy dojazd. O. O, myślałem, że w naszą stronę pojadą. Dobra, na górkę chodź. Tu jadą. Na dwieście czterdzieści. Przed nami teraz.
Dobra.
Auto jest. Poczekaj, to jest strefa, dobra, zwijam stąd.
I na prawo będą, na prawo będą.
No tak, ale chcesz się bić, bo tu strefa nas goni jeszcze.
To mogę ich tylko obijać, nie? To jedź za nimi.
Po prawej są następni na drodze zaraz. Pod mostem są. Tu jest ziomek teraz, o. I z mostu będzie.
Dobra, jeździ, jeździ ciągle, jeździ ciągle lepiej.
Dobra. Kurwa. <laughs> O, o, o. No serio, oni są na środku budynku.
Co za frajer?
Czekaj, za...
sto dziesięć dostał.
zmiana auta, zmiana auta. Dobra, nie, te, nie, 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 powrót, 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 powrót. Spierdzielamy do miasta. Trzeba gdzieś w budynku się schować już, niestety. Wysiadka. Do środka. Kurwa, tu nie ma środka.
O shit.
Tu do środka, tak, tak, tak.
Tutaj, tutaj, tutaj.
No co jest? Posuń się.
Kap się tu.
Nie wiem, w którą stronę w razie czego uciekać. Czekaj, zaznaczę, gdzie strefa będzie, środek strefy.
Dobra, chodźmy już. Trzeba mieć przewagę.
Ej, tu jest lot, tu jest lot, możemy polecieć, czy nie chcemy?
Oh shit!
O, fuck.
Nie. Kurde.
Jestem schowany, ale no leżę.
Nie!
Nie, ostatni.
trzy H P je zostawiłem.
Znowu, cholera. Mm. No fajny meczyk, ale chyba z trzeci raz jesteśmy drudzy, nie? <laughs> Ale dobra, dużo punktów będzie i tak było spoko.
Kurde.